Dzień dobry, zapraszam na program Ciekawostki, praktyczne porady. Dzisiejszy tytuł: Magiczny reset domu. Oczyść energię i przyciągnij szczęście w siedem minut. Czy kiedykolwiek poczułeś, że twój dom jest ciężki, jakby unosiło się w nim coś niewidzialnego? Jakby codzienny stres, zmęczenie i negatywne emocje zostawiały ślady w każdym kącie? To nie fantazja. Przestrzeń, w której żyjemy, rzeczywiście wpływa na naszą energię, nastrój i samopoczucie. Na szczęście istnieją proste sposoby, by odblokować przepływ energii, oczyścić przestrzeń i wpuścić do niej spokój, harmonię oraz pozytywne wibracje. Pierwszym krokiem jest fizyczne oczyszczenie przestrzeni. Zrób krok wstecz i rozejrzyj się po swoim domu. Czy są miejsca, w których zalegają przedmioty, których już nie używasz? Czy kurz osadza się w zakamarkach, tworząc ciężką, niemal namacalną warstwę stagnacji? Sprzątanie to nie tylko porządek wizualny, to pierwszy etap uwalniania energii, która utkwiła w tych przedmiotach. Wyrzuć lub odłóż na bok rzeczy, które cię przytłaczają. Każdy ruch, każdy uporządkowany element to mały krok ku lekkości w twojej przestrzeni. Ale oczyszczanie fizyczne to tylko początek. Energetyczne oczyszczanie domu działa na głębszym poziomie. Możesz użyć naturalnych narzędzi, które od wieków służą ludziom do odblokowywania energii. Biała szałwia, palo santo, dźwięk misy czy dzwonków. Ich zapach, dźwięk i subtelna moc wprowadzają w przestrzeń wibracje spokoju i harmonii. Wystarczy przejść się powoli po każdym pomieszczeniu, wdychając zapach ziół, czując ich moc i koncentrując się na intencji. Wypuszczam wszystko, co mnie ogranicza. Wzywam spokój i pozytywne zmiany.
Proste narzędzia mogą wprowadzić ogromną różnicę w Twojej codziennej przestrzeni. Woda umieszczona w szklance lub kryształ kwarcu działają jak neutralizatory negatywnej energii. Rośliny doniczkowe nie tylko oczyszczają powietrze, ale wprowadzają życie i świeżość, poprawiając przepływ energii. Światło, naturalne, miękkie lub rozproszone oraz aromaty unoszące się w powietrzu potrafią zmienić nastrój w całym domu. Wyobraź sobie jasny salon, w którym każdy zakamarek wypełniony jest subtelnym światłem i delikatnym zapachem ziół. Od razu czujesz, że energia w nim płynie swobodnie. Chcesz poczuć efekt natychmiast? Istnieje prosty, pięciominutowy rytuał, który działa jak reset dla całego domu. Otwórz okna. Wpuść świeże powietrze. Zapal świecę lub szałwię i skup się na intencji oczyszczania. Możesz powiedzieć w myślach lub na głos. Oczyszczam tę przestrzeń. Wzywam spokój i pozytywne zmiany. Już po kilku minutach poczujesz, że powietrze staje się lżejsze, energia płynie swobodnie, a twój dom przestaje być miejscem ciężkości i stresu. Małe zmiany w codziennej praktyce mają ogromny wpływ. Regularne sprzątanie, utrzymanie porządku w kluczowych miejscach, obecność roślin, wody, światła i delikatnych dźwięków to wszystko razem tworzy przestrzeń, w której łatwiej myśleć, odpoczywać i przyciągać pozytywne wydarzenia. Twój dom może stać się miejscem, w którym energia płynie jak w rzece, wolna, jasna i pełna życia. Zacznij od dziś. Pozwól sobie poczuć różnicę już po pierwszym oczyszczeniu. Obserwuj, jak zmienia się atmosfera w Twoim domu, jak zmienia się Twoje samopoczucie i jak przyciągasz do siebie pozytywne zmiany, na które wcześniej brakowało przestrzeni. Twój dom to Twój azyl. Wystarczy kilka prostych kroków, by zamienić go w prawdziwe centrum spokoju, energii i szczęścia. Prawda, że to bardzo proste? Tylko zastosować. Już wiecie, jak to zrobić.
Więc życzę, aby Wam się to udało. Jeśli się odcinek podobał, zainteresował, proszę o serduszko i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V i zapraszam na kolejny równie ciekawy odcinek ciekawostek, praktycznych porad. Życzę przyjemnego, miłego popołudnia i wieczoru, mówiła Ewelina Ebenberger.